Cześć, tu Maiki i witam Was <laughs> w następnym odcinku z The Vagrant. To już mnie nie dotknęły.
ごきげんよう。
Więc zaczynamy od szczelin,
気をつけて。
ponieważ pierwszą znaleźliśmy w ósmym odcinku, pod koniec ósmego, a drugą już znalazłem poza odcinkiem, więc na pewno są dwie. Więc tutaj sobie z kościejami powalczymy, tak? I z dynamitowcami. Aj, chybił. A, dobra, mi się udało. O nie, kolejny! Nie, trafił mnie. Dajesz, dajesz, dajesz wszystkich i tu zgarnij. Dobra, niech będzie. Dynamitowcy szybko giną. Po prostu są wkurzający i tyle. To wszystko? To nawet mało czasu to zajęło. No. O, jakie duże ten. To dzięki tej księdze run, tak? Slide jeszcze ability, so... Maiki, wyłącz tego Discorda. <laughs> Dobra, więc widzimy się dalej. Dobra, witam przy drugiej szczelinie zlokalizowanej w miejscu walki z mechaniczną harpią, co ciekawe. Tam, gdzie walczyliśmy z nią w szóstym odcinku. Miałem sporo porozmawiać z... W sumie nie wiem, one się na początku historii pojawi tak znikąd. I sobie znikł.
ごきげんよう。気をつけて。
Ale otwiera nam szczeliny, gdzie możemy pofarmić sobie i to porządnie. No i wyuczyć się nowych umiejętności. Takich kombosów jakby.
O nie, mechaniczna harpia jest również tutaj. O nie, i jeszcze ma łuczników po swojej stronie. Jak ich nie znoszę. To jest teraz do wygrania w takim stanie.
Jest.
Ci mnie strzelają, te mnie tłucze. A kurczę, jeszcze kolejni. Dobra, udało się. Oż ty. Ale się uzupełniają. Wygląda na to, że zostaliśmy sami.
Wstawaj!
Się uzupełniają momentami, ale teraz już nie. A, dobrze. Nie. Jest, udało się. Ej, już się na nowo uczę walki z nią. Albo i może nie do końca. <laughs> No ładnie dało się zaatakować. Ciekawe, czy mi starczy potków przy takiej walce. O, ale <laughs> nieźle. Dobra. To powinno być już łatwe do zrobienia. Się już zapomniałem. <laughs> Jeszcze się dał trafić. No pięknie grasz w The Vagrant. Jeszcze uciekł. Ojej. Daj już spokój. Udało się. Jednak się udało.
Kolejny duży kryształ. Chyba właśnie ten był poziom. Teraz będziemy mieli duże kryształy, jak się wystarczająco dobrze odpowiednie te rozwalimy przedmioty. Mogę już ten strażnik run poziom 5. Ile jest tych poziomów w ogóle? Na szósty trzeba 6000 many. Masakra. Czy to jest w ogóle do zrobienia?
お見事。すぐに帰還します。またお会いしましょう。
Dobra, witam was już we właściwym miejscu naszej historyjki. Dużej historii. Trochę tego będzie. Nawet więcej niż trochę. To co, przekraczamy granicę do Wesandif? Ciągle to... Z wami to już jest pestka. Kawał miecha dostaliśmy. Wkrótce dotrzemy do Wetown. To będzie coś innego niż do tej pory. Musimy być w pełni przygotowani i myślę, że najlepiej, jeśli poczekasz na mnie w tawernie. Nie lekceważ mnie! W końcu jesteś praktykantem, a ja ciągle przeklęta przez twoją nauczycielkę. Jeśli pies ma złapać ofiarę, musisz mu pozwolić działać po swojemu, rozumiesz? Nie ma potrzeby mówić na mnie z góry, strażniczko run. Znam swoje zdolności. Nie tak jak tamci magowie. Nie ma potrzeby na fałszywą odwagę. Tamten oddział zabójców mógł nas pochwycić z minimalnym wysiłkiem. Ci dwaj to byli zbójeccy agenci, nie reprezentują Akademii. Oczywiście to musi być pomyłka. W żadnym wypadku jedna z najbardziej prestiżowych wiedźm i jej praktykant nie są zajęci szantażowaniem wędrującej dziwaczki. To byłoby niesłychane, przecież to porządna instytucja. Ty... Spytałeś się mnie o śmierć mojej siostry, pamiętasz? Została zamordowana przez magów w swojej cenionej akademii.
Pięciu z nich zostało wysłanych w celu zabicia pewnej młodej kobiety i jej młodszej siostry oraz do zabrania czegoś, co do nich nie należało. Nie, mylisz się. Musiałaś coś zrobić. No musiała być twoja wina. Nie wiem, czego się spodziewałam usłyszeć od ciebie po powiedzeniu tego. Nieważne, pamiętaj, że twoja miła akademicka nauczycielka zabije mnie przy użyciu klątwy, jeżeli zawiodę lub spróbuję uciec. Z pewnością chcę zobaczyć, jak dotrzymuję obietnicy. Kandem milknie. Wygląda na oszołomionego słowami Vivian. Ruszamy. Dobra, co dalej? Więc wybieramy się już do Wetown. A za Wetown jest opactwo, w którym czeka nas boss. W skrócie. Znalazłaś się w mieście Wetown. Zachowuj się jak najlepiej. Muszę znaleźć miejsce do odpoczynku. To również dobre miejsce do pozostawienia Kandema, kiedy wyruszę do odwiedzę opactwo.
おい、どうした？
Oczywiście nie sądzę, że możesz pomóc.
俺様の武器は世界一だ。
No, jak się reklamuje. Co tutaj? Ojejku, ale silne już są. Silver Moon. To może położyć na łopatki. Nie wiem. Wezmę najsilniejszą broń chyba, co? Jeżeli się uda. Nie uda? Ile to kosztuje? 5 milionów? A to 450 tysięcy? Strength Knight 12 tysięcy, ale ja go zdobyłem, więc... To co ja mogę zrobić? Przecież takiej gotówki to na oczy nie widziałem. Przecież w Totka tutaj nie zagram. Muszę się zadowolić tym, na co mnie stać. To może wezmę chociaż to.
当然だ。
Oczywiście, mam nadzieję, że się nie zawiodę. Załóżmy, ile to nam da, bo z pewnością dużo. Ooo, nieźle. 76, jeszcze spróbuję ulepszyć. Już jest 80. Więc Vivian rośnie w siłę. Ciekawe, czy chociaż porządny miecz dostanę. Dobra, już więcej nie mogę na razie.
気ぃつけろ。
Nie jesteś miejscowa. Spójrz na siebie. Tak?
貧乏人。
Pachnie <laughs> biedą z dala. Nie rób problemu.
なんじゃ。
Jesteś... Kto ty jesteś? Co chcesz w tym miejscu? Skąd pochodzisz? Ten miecz. Po co to? Ten miecz nie jest... To miasto nie jest... Mieczników. Mój... Aha, rozumiem. To... <laughs> Mam uważać na siebie, tak?
おいしいご飯あるよ。
To sobie kupię w międzyczasie. Opowiem jego sąsiad Tomas, że został aresztowany za pobicie staruszka
また来てね。
patykiem <laughs>
何か くださいよ。
i spotkał kolesia z wielką głową.
へへ。
Dobra, masz.
あなたの幸せ。
そう？うんうんうん。
<laughs> Nie obsługuję. Zamierzasz do mnie wrócić, jak tylko znajdziesz bransoletkę, czyż nie? Oczywiście, to jest w interesie mojego zdrowia, prawda? Madame? Jak tam progres, Kanden?
Jest kilka nowych wieści. Demon zlokalizowany w Wetown jest w posiadaniu bransoletki Zoi. Najwyraźniej jest wytrawny w potężnej magii iluzji. Dobra robota, co ze strażniczką run? Jest na dobrej drodze do znalezienia bransoletki. Wiedźma z wysokiego drzewa udzieliła jej pomocy w anulowaniu zaklęć iluzji. Nie jesteś z nią? Camden! Cóż, ona ma klątwę. Nie powinna nas oszukać. Madame, zamierzamy zdjąć z Vivian klątwę, jak wykona zadanie? Oczywiście, Camden. Byłabym niczym bez swojego słowa, więc zamierzam go dotrzymać. Narzeka ona na klątwę? Nie, nie szczególnie. Skoncentruj się na zadaniu. Nie pozwalaj sobie na bycie rozkojarzonym. Tak, madame. Będę w drodze do Wetown, jak tylko zakończę badania. To wspaniale. Zaraportuj do mnie, gdy strażniczka run zakończy zadanie. Jeśli jesteś do tego zdolny, skontaktuj się ze mną w jej obecności. Jak sobie życzysz, madame. Drogi Camdenie, wrócimy do akademii, jak wszystko skończymy. Dziękuję, madame. Nie lubię zbytnio tego nędznego miejsca. Cierpliwości. Wyczekuję dobrych wieści od ciebie. Więc...
面倒くさい。
się nie wczytałem nawet, co to.
さあ、どれでも選んでください。
To on ma talizmany, tak? Kurczę, na żaden mnie nie stać teraz. No cóż.
いいでしょう。
Tym razem pewnie. Bo jeszcze wrócimy chyba po Camdena. Po tym jak się rozprawimy z hrabią pobożności, tak? Czy hrabią oddania właśnie. No hrabia oddania, tak zdecydowałem, że będzie lepiej. Bo tam, że kusi kobiety przy użyciu iluzji, żeby mu się oddawały, coś takiego. O kurcze, purchlak! Jeszcze mnie zatruł. Oni też potrafią to. To jakiś nowy duch. Ale też ginie bardzo szybko. Co? Ojejku, dwa następne. A, bo pamiętacie te z szóstego odcinka. One tak też na nas nachodziły, ale one z automatu, a te tak wędrują i nacierają w konkretnym momencie.
Pora na antidotum. Bo już zbliżamy się chyba do opactwa. Niedługo będzie pora zakończyć odcinek. To cmentarz? Taki upiorny cmentarz, zgaduję. Gdzie ja jeszcze kruka słyszę? A? Mam nadzieję, że ten mały Lizus tego nie zauważył. Zobaczmy, co mówi ta wiadomość od Sudif. Vivian otwiera zaczarowany papier. Sytuacja, w której się znajdujesz, jest niefortunna, ale jeśli to czytasz, musisz być poza zasięgiem tego nadąsanego małego maga. Zaczarowałam tę stronę, aby była nieczytelna w obecności kogoś oprócz ciebie, obok ciebie. Masz wielką siłę, więc powinna się z małym wysiłkiem poradzić sobie Santiago. Miej się jednak na baczności, ponieważ ten obrzydliwy demon celuje w najsłabsze miejsca nawet najmocniejszych serc. Martwi mnie to, że wiedźma z Wright szuka bransoletki Zoi. Ten święty artefakt nie powinien się znaleźć w rękach Akademii. Nie tylko kontroluje siły życiowe, ale również ma moc do otwarcia bram otchłani. Dlaczego Holborn mogłaby chcieć bransoletki, nie wiem. Ale uważaj na nią, najemniczko. Ona jest najbardziej parszywą z żmij. Zaczarowany papier znika. Dlaczego Holborn chce bransoletki Zoi? Czy ona planuje? Nie, pewnie nie. Wygląda na to, że Sudif nie jest świadoma, że jestem zainteresowana mocami bransoletki. Księga mojego ojca wspomina o jej umiejętnościach. To musi być wskazówka do odnalezienia miejsca jego pobytu. Ech, to jest obowiązek strażnika run. Zawsze być szukanym. Podobnie jak mój ojciec, moja siostra Valerie została opanowana przez tamtą księgę. Pewnego razu próbowałam ją spalić, ale zostałam przyłapana na gorącym uczynku. Bałam się, że ta księga zniszczy moją rodzinę. Prowadziłyśmy proste życie przez kłusownictwo oraz potajemne używanie mieczy i rzemiosła runicznego. Ojciec powiedział nam, żeby zachować naszą tożsamość w sekrecie, ponieważ Akademia może nas zlikwidować.
Ale Akademia nas znalazła. Skrytobójcy przybyli naprzeciwko naszej kryjówki. Valerie wręczyła mi księgę i schowała w szafie. Nie mogłam przestać płakać. Spoliczkowała mnie i zażądała, abym nie hałasowała. Zanim mnie zamknęła, widziałam jej twarz. Miała wyraz, którego miałem nadzieję nie zapomnieć. Miała wygląd eleganckiej, delikatnej miłości i spokoju w jej oczach. Rzadko widziałam w niej taką czułość. Pogłaskała mnie po policzku i pochyliła się na tyle blisko mnie, by powiedzieć: żyj dla mnie. Skrytobójcy nigdy mnie nie znaleźli. Większość badań mojego ojca została skradziona, a kryjówka spalona. Od tej pory nie miałam prawdziwego domu. Pochowałem Valerie. Jej klatka piersiowa została przeszyta na wylot przez magiczną strzałę. Zgładziła w walce trzech magów. Zginęła, żebym ja mogła żyć. Zawsze była dla mnie surowa, ale kiedy o niej myślę, pamiętam jedynie tamten delikatny wyraz twarzy. Zdecydowałem się przeczytać księgę. Zawierała ona wskazówki i instrukcje, jak przeżyć jako strażnik run. To skarbiec wiedzy nasycony dziedzictwem Magnusa, wielkiego czarodzieja, który założył Akademię. Księga nauczyła mnie, jak przetrwać w tym świecie jako strażnik run. Żyłam jako włóczęga. Dla większości jestem czymś więcej niż bezpański pies. Ukryłam swoje rzemiosło runiczne najlepiej jak potrafiłam. Przy okazji dołączyłam do grupy najemników The Eagle Company jako najemniczka. Prowadziłam takie życie przez lata, ale kiedy grupa stała się zakonem rycerskim, który pracował w interesach tyranicznego króla, porzuciłam służbę. Chciwość króla nie jest moim przeznaczeniem. Moje przeznaczenie było zapisane w księdze. Zdecydowałam się je odszukać. Rozpoczęłam podróż po ostatniego i jedynego członka mojej rodziny. Nie ma dokąd iść, tylko naprzód. To, za czym goniła moja rodzina, stało się również moim celem. Akademia pożąda rzemiosła runicznego. Holborn tego dowiodła. Muszę uważać na każdym kroku. Więc żegnam się z wami, Maiki. I cześć!
Только мы вдвоем. Там, где мы вместе.